Siemanko widzowie, przez przypadek stałem się posiadaczem oto takiej Stigi. Stiga w teorii sprawna. Jednak nie uruchamia się. Dlaczego? Tego jeszcze nie wiem. Muszę zacząć od szarpaka, ponieważ szarpak ten nie działa. Stiga wyposażona w taki właśnie oto układ tnący, to chyba właśnie od niej. Tu ktoś twardo jechał. Tą prowadnicę trzeba będzie doprowadzić do porządku. Tu jakieś zadziory, nie zadziory, to wszystko trzeba usunąć, pięknie wypiłować, rozpiłować tutaj. Może coś z tego jeszcze będzie. Od razu założy się odwrotnie, w ten sposób, że pracowała tą zdrowszą stroną, czyli jakby do góry nogami. O, łańcuch zatępiony. To jest chyba też oregonowski łańcuch, także coś z tego jeszcze będzie. A dziś zajmiemy się szarpakiem. Szarpakiem z łatwym startem, tak zwanym Easy Start. Ja ten szarpak już tutaj przejrzałem, ale dla Was specjalnie jeszcze raz się tym zajmę, żeby Wam pokazać, jak to jest zbudowane i prawdopodobnie w czym był problem. W tym oto szarpaku był taki sznurek. No taki, taki. No jaki? No taki krótki, moi widzowie. Dokładnie taki. To jest zdecydowanie za mało. I ja teraz tutaj założyłem już dużo dłuższą linkę. Ale zacznijmy od początku. Jak rozebrać taki szarpak? Należy odkręcić ten wkręt tutaj. Zanim to zrobicie, jak taką linkę chcecie wymienić, to po prostu możecie ją obciąć. I wszystko z głowy. Ale jeżeli nie chcecie jej obcinać, jak ja w tym momencie, należy ją delikatnie rozkręcić. Jak to zrobić? Napinacie sobie tutaj w ten sposób, przytrzymujecie kciukiem i w ten sposób, przytrzymując tutaj kciukiem, odkręcacie sobie linkę. W ten sposób luzujecie sobie sprężynę szarpaka. Oczywiście, o ile nie jest pęknięta i jest prawidłowo napięta. O, to wam się tutaj wiadomo pozwija, pozwija w takie róże tam. O nie, widać, że sprężyna była napięta prawidłowo, wielokrotnie. I teraz to się tam wszystko zaplącze, ale mówię, to nic, niech się plącze. Wbrew tego, jakby wam się coś miało stać z palcem. W tym momencie już możecie sobie tutaj odkręcić tą śrubę. To jest taka śrubka z podkładką. Odkładacie sobie to na bok i już macie sobie tutaj cały ten jakby szarpak z tym zabierakiem tutaj. Miejsce tutaj właśnie na sprężynę, ona musi być zahaczona tutaj. To jest sprężyna właśnie łatwego startu. I to wszystko sobie najlepiej rozkładajcie. Taki element przejściowy.
I tutaj macie już właśnie też zluzowaną sprężynę w kasecie. Teraz, żeby tego nie zepsuć wszystkiego tutaj, nie chciałem tego nawijać. Tą jakby można powiedzieć główną. I teraz dla Was specjalnie zaczynam od początku. Wymiana sznurka. Staracie się robić malutkie, zgrabne supełki. Podgrzewajcie sobie to zapalniczką lub palnikiem gazowym, ładnie ugniatając. Zwykły supełek jest. Przeciągacie sobie go tutaj, lineczkę rozrusznika. Przeciągacie sobie przez obudowę szarpaka i do samego szarpaka. Tu temat mamy zamknięty. Tutaj te ząbki są nieco inne. To należy tak wcofnąć, o, żeby tutaj sobie taki brzuszek i jest pięknie zapięte. I na tym etapie mamy wymienione samą linkę z rozrusznika. Jednak to dopiero początek naszej zabawy. Jeżeli ta sprężyna była uszkodzona, można się bawić, grzać ją, skracać, robić to tutaj wszystko na gorąco, kształtować. Jednak to dla cierpliwych i naprawdę majsterkowiczów upartych. Taką sprężynę zakładamy prawidłowo właśnie w ten sposób, razem z tą kasetą, żeby właśnie zapiąć ją w tym rowku tutaj. Żeby to zrobić, to trzeba tutaj to, o, tak nacisnąć i wcisnąć. I w tym momencie ona już jest bardzo fajnie posadowiona. Następnym elementem, który tutaj przychodzi, jest to kółko. I to kółko właśnie tutaj, jednym z tych elementów, to jest to kółko tutaj, można powiedzieć takie typowe od sznurka, napędowe dla rozrusznika. Wkładamy sobie tak. I w tym momencie ono już tutaj jest zazębione. Czyli tym wycięciem tu właśnie w okolicy sprężyny. Tu macie ten dzióbek sprężyny. O, i wkładacie sobie to tak. I już to zaczyna wyglądać. Sprężyna główna założona. Tutaj mamy sprężynę ułatwiającą rozruch. I tak samo tutaj macie taki wypustnik. Ta wypustka, taka prostokątna, musi pasować dokładnie tutaj. I to jest sprężyna wspomagająca rozruch. Bardzo gruba kawał sprężyny. To też można wyciągnąć, włożyć. Jeżeli nie trzeba, nie ruszajcie tego. I w tym momencie macie już zabierak. To wycięcie musi trafić tutaj. I to ładnie musi Wam tam wskoczyć. Trzeba sobie to ładnie tak podejrzeć. Pomanipulować tym kółkiem i to wszystko ładnie musi się zazębiać. Cała filozofia na przykładzie Stigi, jeśli chodzi o rozrusznik łatwego startu. Jeżeli Wam coś nie działa, podstawa. Szukajcie winy w napięciu sznurka. Pierwsza sprawa, czyli za mało obrotów, zaraz do tego dojdziemy. Będzie problem z uruchomieniem pilarki. Za krótki sznurek, Uszkodzona któraś ze sprężyn, uszkodzone zawieraki. Tu lub w kole magnesowym. Dokręcamy ten wkręt. Ten wkręt ma być dokręcony dość delikatnie. Nie do oporu, tylko po prostu tak z czuciem, żeby zapewnił swobodę yy, działania mechanizmu, tak? Tak, żeby nie było luzu. O, już dokręciłem za mocno. Cofam troszeczkę. No, mechanizm porusza się z takim lekkim, przyjemnym oporem. Jak napiąć takie sprężyny? Tam była strzałka, nie pokazywałem, zapomniałem o tym, ale intuicyjnie. Ciągnie za sznurek, tak? Czyli to się musi rozwijać w ten sposób. Żeby się mogło rozwijać w ten sposób, musicie nawinąć to wszystko tak. Więc teraz sobie wyciągacie ten sznurek, tyle ile możecie i można powiedzieć, nazwać to nakręcaniem budzika, nakręcaniem sprężyny, nakręcaniem szarpaka. Ja to, moi drodzy, tam już robię intuicyjne. Intuicyjnie chcę Wam pokazać. Niezbyt wiele obrotów. Kręcicie, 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 kręcicie. O. Kilka razy w koło, na przykład pięć razy w koło. Teraz wyciągnijcie sobie rączkę, żeby sznurek Wam się rozprostował i sprawdzacie, czy się ładnie chowa, czy się nawija. Można powiedzieć, że utrafiłem, nawija się. Teraz sprawdźmy, czy się całkowicie rozwija. Tak, całkowicie się rozwija, czyli sprężyna pozwala na całkowite rozwinięcie sznurka. Teraz sobie zobaczę jeszcze raz w koło, jak teraz już wstępnie napięty taki sznurek jeszcze na przykład dociągnąć lub popuścić. Robicie tak samo jak wcześniej. Rozciągacie sznurek, wyciągacie go tu i możecie go sobie jeszcze tutaj właśnie raz nakręcić. O. I teraz robicie próbę. Tutaj teraz lepiej się to napina. Czy sprężyna pozwala na całkowite rozwinięcie sznurka? Tak. I ja w ten sposób to już zostawiam. Niczym nigdzie nie smaruję. Też było już troszeczkę łapię. Widzicie? Dlatego sobie warto tak popróbować na sucho. O. Jest idealnie. I montuję to w pilarce. Robili próbę uruchomienia tej maszyny. Być może, że jest całkowicie zdrowa, że odpali i pozostanie nam nią tylko pracować. No to będzie film z pracy. Jeżeli nie będzie pracować, będzie film z naprawy. To tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się, hej. I mam nadzieję, że pomogłem tutaj co niektórym pracę przy szarpaku zrobić bezpieczną i przyjemną dzięki mojemu filmowi. Łapka w górę. No i trzeba sprawdzić, czy starter działa i czy ta pilarka odpali.